Czytanie z Dziejów Apostolskich. Pierwszą książkę napisałem, Teofilu, o wszystkim, co Jezus czynił i nauczał od początku aż do dnia, w którym udzielił przez Ducha Świętego poleceń apostołom, których sobie wybrał, a potem został wzięty do nieba. Im też po swojej męce dał wiele dowodów, że żyje. Ukazywał się im przez 40 dni i mówił o Królestwie Bożym. A podczas wspólnego posiłku kazał im nie odchodzić z Jerozolimy, ale oczekiwać obietnicy Ojca. Mówił: słyszeliście o niej ode mnie. Jan chrzcił wodą, ale wy wkrótce zostaniecie ochrzczeni Duchem Świętym. Zapytali go zebrani: Panie, czy ty w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? Odpowiedział im: Nie wasza to rzecz znać czas i chwilę, które Ojciec ustalił swoją władzą, ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Kiedy uporczywie wpatrywali się w niego, jak wstępował do nieba, przystąpili do nich dwaj mężowie w białych szatach i rzekli: Mężowie z Galilei, dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus, wzięty od was do nieba, przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Oto Słowo Boże.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznawaniu Jego samego, to znaczy światłe oczy dla waszego serca, tak byście wiedzieli, czym jest nadzieja waszego powołania, czym bogactwo chwały Jego dziedzictwa wśród świętych i czym przemożny ogrom Jego mocy względem nas wierzących na podstawie działania Jego potęgi i siły, z jaką dokonał dzieła w Chrystusie, gdy wskrzesił Go z martwych i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością i władzą, i mocą, i panowaniem, i ponad wszelkim innym imieniem wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko poddał pod Jego stopy, a Jego samego ustanowił nade wszystko głową dla Kościoła, który jest Jego ciałem, pełnią tego, który napełnia wszystko na wszelki sposób. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie uzbrojeni mocą z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, pobłogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Patrzymy dzisiaj na moment wniebowstąpienia Pana Jezusa, kiedy unosi się wobec apostołów, wstępuje do nieba. To jest taki moment, którym mogłoby się wydawać finał. Opuszcza nas Pan Jezus i wraca do domu Ojca. Finał. Tymczasem cała Ewangelia, wszystko co mówi Pan Jezus, to mówi, to nie jest finał. To nie jest koniec. To nie jest tak, że ja odchodzę do domu Ojca. Ja idę, żeby wam posłać Ducha. I nie wolno wam się rozchodzić, dopóki go nie otrzymacie. Bo cała wiara, wszystko jest w Duchu Świętym. Masz doświadczenie, nie mam Ducha, nie wolno wam się rozchodzić. Czekajcie, aż go będziecie mieli. Jesteśmy po zesłaniu Ducha Świętego 2000 lat temu.
Jeżeli doświadczamy tego samego, co Kościół, nie masz ducha, gubisz go, po czym to poznajemy? Dominuje we mnie strach, podział, niemoc, nie mam siły, nie zmieniam się, brakuje mi cierpliwości, nie umiem zareagować, nie jestem dobrym chrześcijaninem. Staram się, ale to wszystko nie idzie. To proś o ducha. A to proszenie o ducha jest we wspólnocie. Pan Jezus wyraźnie mówi, nie rozchodźcie się nigdzie, bądźcie razem w mieście, bo tutaj na was razem przychodzi Duch Święty. Modlitwa, Duch Święty zstępuje, jak widzimy w Ewangelii, tam, gdzie jest wspólnota. Nie ma takich pojedynczych, że teraz kogoś nawiedza. Jest wspólnota. Jest przynajmniej ktoś, kto się modli, ktoś to otrzymuje. Tak działa Duch Święty we wspólnocie, gromadząc nas. Kochani, to doświadczenie, że Pan Jezus odchodzi, niestety jest bardzo często naszym doświadczeniem, że gdy zapytamy, gdzie jest Jezus, to powiemy w niebie. Tak często patrzymy. Doświadczasz Boga w codzienności? Nie. Bóg do ciebie mówi? Nie. Jest blisko ciebie? Nie. To jest dzisiaj podejście ludzi wierzących bardzo częste. Co gorsza, bo to, że to stwierdzam, to jeszcze mamy na to, wiemy co zrobić, jak takie coś stwierdzam, ale problem jest tego typu, że widzimy to i nic nie robimy. Że zaczynamy myśleć, no przecież tak jest. Przecież to jest normalne, że my chodzimy do kościoła, a Boga nie doświadczamy. Czy doświadczamy, tylko że tak trochę, to jest takie nieprzemieniające. Wchodzę, wychodzę, jest to samo. Dla wielu ludzi Kościoła tak jest. I nie oczekują Ducha Świętego, żeby to się zmieniło. Tymczasem Duch Święty, jeżeli go przyjmuję, On to zmienia. Ewangelia, którą czytam, jest dla mnie nowa za każdym razem. I nowość tej Ewangelii jest, że On dzisiaj w ten sposób chce mi powiedzieć: boisz się czegoś? Proś o Ducha. Masz strach? Proś o Ducha. Nie dogadujesz się? Proś o Ducha. Nie zostawaj z tym. To jest Ewangelia na dzisiaj. Nie zostawiaj swojej niemocy, bo niemoc nie jest cechą ludzi wierzących. My mamy moc, tylko nie korzystamy. Ale mamy moc.
Dzieje apostolskie, które nam Asia przeczytała, bardzo wyjaśniają, co się dzieje, że jesteśmy przy takiej tajemnicy mocy Bożej, która nam się udziela, a w nią nie wchodzimy. Moment wniebowstąpienia według świętego Łukasza w Dziejach Apostolskich wygląda w ten sposób. Bierze Jezus uczniów na górę. Oni wiedzą, że coś się zbliża, coś ważnego. I na koniec zadają Jezusowi najważniejsze pytanie w ich sercu. Są po zmartwychwstaniu, są po ucieczce spod krzyża. Zobaczyli, że budując na sobie, to będziemy się tylko zapierali i zdradzali. Zobaczyli to wszystko. 40 dni z Jezusem zmartwychwstałym spotykają się. Końcówka. Najważniejsze pytanie. O co pytają? O politykę. Masakra. Ale tak jest. To pokazuje święty Łukasz. Panie, ostatnie pytanie apostołów. Panie, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? Ostatnie pytanie apostołów do Jezusa. Bezpośrednie, bo potem z Nim rozmawiają dalej, ale już nie w postaci cielesnej. Czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela? Troska apostołów. Troska, bo przecież to, co widzimy na ziemi, jest tak ważne. Na tym budujemy. A Pan Jezus im mówi, nie wasza to rzecz. Czym się w ogóle, jakie pytania stawiacie? My słyszymy nieraz, nie ma głupich pytań. No dobrze, może to nie jest głupie pytanie. Na pewno jest nie na miejscu, na pewno pokazuje ignorancję duchową i na pewno pokazuje, że Panie Jezu, jesteśmy wobec Ciebie naprawdę w dużym dystansie. Ty mówisz swoje, a my myślimy swoje. My pytamy i rozmawiamy o polityce i to jest dla nas ważne. Nie wasza to rzecz znać czas i chwilę, które Ojciec ustanowił. Ale i teraz Pan Jezus to, co mówi, ale gdy Duch Święty stąpi na was, to jest dla Jezusa najważniejsze, ale gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami. To są słowa Pana Jezusa, które mówi na koniec. W odpowiedzi na ich pytanie. Nie wasza to rzecz, nie to pytanie. Jeżeli będziecie tak pytać, to wasza odpowiedź będzie zawsze chybiona. Będziecie szukali chybionej odpowiedzi. Wasz kierunek będzie zły. Ale gdy Duch Święty stąpi na was, wszystko się zmieni. Otrzymacie Jego moc, będziecie moimi uczniami.
To jest to, co tutaj widzimy w dziejach apostolskich, to pokazuje cały czas to mijanie się z Bogiem. Jesteśmy przy Nim, patrzymy na Niego, kochamy Go. Wszystko jest. No, do komunii idziemy właśnie, byliśmy u spowiedzi, jeszcze uklękniemy wieczorem i staramy się żyć wiarą, ale nie czekamy na moc Ducha Świętego. Wydaje nam się, że ważniejsze jest Królestwo Izraela na ziemi. Że sprawy polityczne jak się rozwiążą, to się wszystko rozwiąże. Nie. Świadkami będziemy w momencie, kiedy przyjmiemy Ducha Świętego. I to czyni w nas Bóg. On tego chce, żebyśmy się na tym koncentrowali. Co nie znaczy, że te sprawy inne nie są ważne. Są ważne. Tylko w obliczu Jezusa zabiegajcie o to, co jest najpierw, a potem wszystko inne będzie wam dodane. O to, co jest najpierw. Wołaj o Ducha Świętego. Nie możesz się dogadać z żoną? Wołaj o Ducha Świętego. Zachęcam cię do tego. Spróbuj zrobić taki eksperyment. To jest drobna rzecz. Znaczy drobna, może nie drobna rzecz, jeśli mogę z żoną dogadać, tylko wycinek życia. Widzisz jakiś problem, zacznij prosić o Ducha Świętego na tę sytuację. Dla siebie, na rozumienie tej sprawy. No, moje doświadczenie jest takie, że Pan Jezus mi odpowiada. Wczoraj modlitwa po południu mi odpowiada, pokazuje mi, że ten problem, który jest, to jest Goliat, którego Bóg pokonuje, a ja się go boję. No i mi to pokazuje. I tak jest za każdym razem, jak wołam o Ducha Świętego. Tylko zapominamy o tym pytaniu. Zapominamy o tym wołaniu, bo mówimy: Panie, Panie, czy w tym czasie przywrócisz Królestwo Izraela? I znowu swoje. I moc Ducha Świętego tak jakby, no dobrze, Duch Święty też jest ważny, może też, no. Ale hierarchia w naszym sercu. Zachęcam, żeby ten moment wniebowstąpienia, na który dzisiaj patrzymy i który jest taką, no, ostatnim bólem Jezusa wobec apostołów, że daje im moc wysoka, a ci się zajmują jakimiś sprawami pobocznymi zupełnie. To boli Pana Jezusa, ale niech to ten ból Pana Jezusa przy wniebowstąpieniu, niech wzmaga w nas głód mocy Bożej, że ja nie chcę po ludzku, nie chcę mieć wiary ludzkiej, że to wszystko jest po ludzku. Gdyby Pana Jezusa nie było, to byśmy mogli tak samo siedzieć w ławkach, tak samo pośpiewać, tak samo się pomodlić i wyjść z kościoła. To nie o to chodzi. Mamy wziąć moc od Boga, moc przemieniającą, że zrobimy dzisiaj coś, do czego byliśmy niezdolni wcześniej. Nie sami, mocą Bożą. To jest Bóg w nas, to jest łaska Ducha Świętego, którą On nam nieustannie daje. Amen.
Dzięki za to, że mogliśmy razem spędzić ten czas, zastanowić się nad Słowem Bożym, wysłuchać kazania. Zachęcam, żeby to kazanie w Was trwało, żebyście jeszcze chwilkę o nim pomyśleli. Tymczasem dajcie kciuk w górę, bo to bardzo promuje od razu film. I jeżeli możecie, napiszcie swoje słowo komentarza. Jak tylko zakończy się transmisja, to będzie można pisać komentarz i udostępnijcie to. Jeżeli te treści były wartościowe, dajcie możliwość, żeby wasi znajomi też mogli się o tym dowiedzieć. No i ważna rzecz, chcemy robić transmisję codziennie, robimy prawie codziennie. Kanał transmisyjny, nasz kanał utrzymuje się dzięki waszemu wsparciu, także w opisie tego materiału macie możliwość wsparcia na materiału, macie możliwość albo za pośrednictwem karty, na jakąś drobną kwotę, która sprawia, że możemy utrzymywać pracowników, rozwijać się też, jeżeli chodzi o sprzęt. Dzięki wielkie, do zobaczenia.